Siemano moi drodzy, dzisiaj będzie taki mega oldschoolowy vlog. Jadę do Warszawy, mam tam parę fajnych rzeczy do zrobienia i kilka cudownych osób będę spotykać. I biorę mój super mały aparat, którego już bardzo dawno nie używałam i będzie taki naprawdę, naprawdę vlog, jak były za dawnych czasów, bez pięknych biroli i tak dalej, ujęć spod wody. Mam nadzieję, że wam się spodoba, lecimy. Dojechałam do tej Warszawy, przyszłam do Złotych Tarasów i kogo mogłam tu spotkać? No kogo?
Jak to kogo? Ja po prostu mieszkam w Złotych Tarasach.
<laughs> Najlepszy nasz ziomuś tutaj i ekspert od kosmetyki Michał Domański. I teraz ładnie bardzo proszę w tych wszystkich komentarzach na dole tego pana do następnego jakiegoś odcinka, albo żeby może przyjechał do mnie w odwiedziny, to nagramy dużo. Zachęcam, zachęcam do komentowania. <laughs>
A ten kurier prze...
Kolejne spotkanie minęło i jeszcze kilka godzin w międzyczasie i tak się złożyło, że teraz z tym cudownym panem się spotkałam i dzisiaj mamy super ogłoszenie, bo Łukasz, jakbyście nie wiedzieli, to jest Łukasz, mój fryzjer, tak, do którego jeżdżę trzysta kilometrów włosy strzyc i farbować. E, w końcu, w końcu poszedł na swoje. Mógłbyś nam powiedzieć może, gdzie teraz jesteś i co tam robisz, w jakich godzinach na przykład?
Tak. Teraz, teraz jestem na Filtrowej osiemdziesiąt trzy przez siedemdziesiąt sześć na Ochocie przy placu Narutowicza.
I ma super podłogę, pokażę wam następnym razem, jak będę.
No i co? Od poniedziałku do piątku są wyjątki, że w soboty, także można dzwonić i się umawiać.
Jest super, ja nie wiem, czy ja się bardziej jaram z tego, że w końcu poszedł na swoje, czy on, ale postanowiłam dać wam dzisiaj znać. My jeszcze sobie trochę porozmawiamy, a wam pokażę, a, bo dzisiaj jeszcze mamy więcej gości, także zobaczycie ich wieczorem. Tak się złożyło, że było trochę tuptania i trochę zakupów, a przez trochę zakupów mam na myśli kupiłam sześć gumek do włosów <laughs> i nic więcej, ale za to miałam dużo owocnych spotkań i jeszcze po drodze zahaczyłam Doloris.
Hej!
Już Dorotę pamiętacie na pewno, a teraz postanowiliśmy, że spędzimy trochę czasu. Jak ci smakował we Fragoli obiad?
Pyszne to było, wszystko było takie pyszne.
Ja wszystkich, przysięgam, przysięgam, że oni mi nie płacą za to, ja po prostu tam przyciągam wszystkich znajomych, a Michał Domański mnie tam pierwszy raz zabrał, także pozdro z tego miejsca.
Przychodźcie, przychodźcie na Fragoli.
Idziemy dalej. Chciałam tylko powiedzieć, że z tego miejsca razem z Dorotką pozdrawiamy Różę, która nas przed chwilą zahaczyła i podeszła się przywitać i było super miło, także buziaki dla ciebie i tak trzymaj. Spowolniło mi się już tempo dość <laughs> mocno dzisiejszego dnia, jest dwudziesta druga trzydzieści. Ostatnim razem się dostosowałaam, jak byłam z Dorotą na zakupach i na kawie. W międzyczasie zjadłam bób, to sprawiło, że jestem człowiekiem szczęśliwym. Napiłam się wody i teraz zbieram się już do spania, zrobię tylko ten makijaż porządny, bo jutro, jutro to jeszcze więcej będzie osób. Dzisiaj jestem u Emilki. Emilko, chcesz być we vlogu?
Mogę, mogę się przywitać.
To chodź się, przywi- chodź się przywitaj, pozdrów ludzików.
Cześć wszystkim, pozdrawiam z mojego e, mieszkania.
<laughs> Musimy jeszcze raz ją namówić kiedyś na jakiś make-up, ja czuję.
Tak, dzisiaj e, muszę powiedzieć, że dość mało mam na twarzy.
<laughs> Nadrobimy następnym razem.
I na pewno jestem mniej opalona niż ty i troszkę mi głupio, że jestem takim bladziochem.
Oj tam, oj tam. Dobra, dobranoc.
Dobranoc.
Siemano moi drodzy, witam was dzisiaj ze straszliwej windy. Wyspałam się, umalowałam się, od razu jest wszystko lepiej i śmigam teraz do T V P, bo dzisiaj mam pytanie na śniadanie o domowych maseczkach. Także to będzie długi dzień też, tak jak wczoraj. Wydaje mi się, że także ostatnio nadużywam, ale to nie przeszkadza, bo humor mam dzisiaj zacny. W ogóle zobaczcie te drzwi. To jest najbardziej oldschoolowa winda, w jakiej byłam kiedykolwiek w moim całym życiu. I nie ukrywam, trochę mnie przeraża. Właśnie wyszłam z telewizji, chciałam wam dzisiaj coś ponagrywać, kogoś wciągnąć do dyskusji, Monikę może, ale się okazało, że taki dzisiaj był chaos i tak szybko trzeba było wszystko zrobić, że człowiek nie zdążył ani telefonu wyjąć, ani kamery, także bardzo mi przykro, nie mam dla was tutaj żadnych smaczków telewizyjnych. Teraz pędzę, lecę, znaleźć moje miejsce, chciałam powiedzieć moje miejsce przeznaczenia, znaleźć miejsce, w którym będzie mnie samochód odbierał, jadę z powrotem do tarasów, a tam... Tam jest znowu więcej ludzi, który, których wam dzisiaj pokażę. Niektórych to już znacie bardzo dobrze, a niektórych tak tylko troszkę. Minęło piętnaście minut, jedna moja taksówka nie przyjechała, z drugiej pan zadzwonił, że złapał gumę i nie przyjedzie, bo musi zmienić koło i teraz czekam na trzecią yy, i trzymam kciuki, że się nie spóźnię na spotkanie zaplanowane, ale jeszcze mi się tak nie przytrafiło, żeby trzy taksówki z rzędu odwaliły kitę, znaczy trzymam kciuki, że ta trzecia nie, ale jeszcze wszystko się może wydarzyć. Dotarłam do tych tarasów i kto jest ze mną? Weronika! Bo wy, wy ją teraz widzicie pierwszy raz, bo ostatnio jak rozmawiałyśmy, to yy, nie miałam gdzie włożyć tego fragmentu, bo już ja już wam pokazywałam, że ona nie umarła i możecie zobaczyć to teraz.
Heja! A, okej. Tak.
Siemano moi drodzy, jesteśmy w Warszawie, ponieważ dzisiaj mamy spotkanie z widzami, a jutro lecimy na wakacje i uwaga, zdradzę wam taki niesamowity sekret. Młoda żyje! <laughs>
Heja!
Nie, nie pocięliśmy jej na drobne i nie zakopaliśmy w ogrodzie, po prostu studiuje medycynę. A teraz my wracamy do naszych rozmów i proszę Państwa, chciałam tylko dać dowód, jest, prawda, ma się dobrze, także proszę, sprawa rozwiązana. No i znowu się widzimy i tak, nadal żyje, nadal ma się dobrze, nawet lepiej niż ostatnio. My sobie zdążyłyśmy pogadać, wypić kawę i teraz ty musisz lecieć już mądre rzeczy znowu robić. To proszę się wytłumaczyć, dlaczego pani ciągle nie ma w vlogach teraz. <laughs>
Prace naukowe same się nie napiszą, niestety.
Trzeba robić mądre rzeczy, także nie, nadal jej nie trzymam zamkniętej w komórce za domem, w piwnicy, jest wszystko w porządku.
Tak. W piwnicy.
Ja teraz jeszcze się przejdę tu trochę, muszę kupić kawę, jakieś parę innych rzeczy i będę miała następnych gości. Jeszcze dwa spotkania sekretne, nie dla kamery i dwa, jak mi się wszystko opowiecie, z przy, przyjemnymi ludźmi, a to same niespodzianki dzisiaj.
Pamiętacie, jak wam mówiłam, że będę miała jeszcze dzisiaj jedno wspaniałe spotkanie, jedną cudowną osobę spotkam, a nawet więcej niż jedną. Uwaga, uwaga.
Tak.
Agu!
Trochę włosowo było, trochę sobie pogadałyśmy o wszystkim, wszystko, wszystko dzisiaj było.
Dużo było dzisiaj. Tak. I e, chyba tą oto wspaniałą osobę cudowną namówiłam na jakiś jeden odcinek włosowy. Kto wie, kto wie w najbliższym czasie. <laughs>
Ja teraz będę namawiać.
No dobrze, bardzo świetnie. Namawiamy, mam nadzieję, że w najbliższym czasie jeszcze nam się uda jakieś parę kolejnych rzeczy ciekawych dla was zrobić. Ja mam no, prawie że wakacje dzisiaj, tak się czuję, że tylko mogę poplotkować. Wczoraj więcej było biznesowych, dzisiaj tylko dwa, a reszta to same dla przyjemności. Także bardzo się cieszę, że wpadłeś. Jak chcesz jeszcze pozdrowić, to śmiało.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiam.
Pozdrawiam, pozdrawiam. Objęcia.
Ostatnie spotkanie dnia dzisiejszego, najcudowniejsza, najkochańsza Milka Giemza. Już nie mogłam się doczekać, żeby spotkać się z tą cudowną kobietą, prawda, zagwizdali na, na radość. I...
Wiedzą, co gwiżdżą.
<laughs> I Milka teraz jest w nowym miejscu, już nie w tym pokoju z czarnymi ścianami. Jakbyś nam mogła powiedzieć, gdzie teraz cię znaleźć?
Jesteśmy teraz w Podkowie Leśnej, na ulicy Szczyglej trzy A. I tam są jasne ściany, jest duża przestrzeń, jest kawał ogrodu i
Tak. I przyjadę tam na jakiś crazy make-up, jak tylko będzie opcja.
będzie, będzie.
Już się, teraz się wprosiłam na wizję, to już mnie nie wygoni, w razie czego. <laughs>
Oficjalnie.
Tak, ja już teraz się zbieram do pociągu. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że mój oldschoolowy vlog bez, vlog bez efektów specjalnych wam się dzisiaj podobał. E, życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie! Pa!